Ja jestem na wsi u krewnych, tutaj za Krakowem, to się nazywa Garliczka Chochoł, za Zielonkami, za Przybysławicami. Tutaj prowadzą różne krzewy ozdobne, sadzonki, a przy okazji mają dużo bardzo cennej i szalenie zdrowej jagody kamczackiej. Oczywiście, że mają dla siebie i różne inne drobne rzeczy, jak truskawki, poziomki i tak dalej. Tak samo trochę malin, tu akurat jest wczesna odmiana, wczesna odmiana, która już powoli będzie dojrzewać. Tu, prawda, pieski urzędują, a ja tu idę dalej w kierunku jagody kamczackiej, ponieważ oni głównie zajmują się kwestią jednak sadzonek, zwłaszcza tejże, tejże jagody, ale i borówki amerykańskiej. Proszę, tu jagoda jest, ja sobie troszkę kuszam. I ponieważ tego mają sporo, tej jagody, to mogą po trochę obniżonej cenie, jakby ktoś przyjechał, to jest Garliczka osiemdziesiąt jeden, ulica Muzyczna czternaście, a przy okazji można się zaopatrzyć w różne iglaki, sadzonki borówki amerykańskiej i różne inne rzeczy. No bo nawet nie do końca im czas pozwala się w pełni zająć zbiorem tych borówek. Tam są maliny, tuje w ziemi, tuje w sadzonkach, sadzonki borówki amery-, amerykańskiej, która też powoli będzie za niezbyt długi czas dochodzić. O proszę, tu mamy również i borówkę, i, i jagodę kamczacką. Jagodę kamczacką. I tutaj mamy tuję. A jagoda kamczacka, którą tu właśnie pokazuję, jest szalenie zdrowa. Zdaniem wielu nawet naukowców jest zdrowsza od naszej słynnej rodzimej borówki, która na pewno jest lepsza od borówki amerykańskiej. A jagoda kamczacka jeszcze przewyższa ją właściwościami. Więc bardzo polecam. W YouTubie można znaleźć więcej informacji na ten temat, jakie ma cudowne, wszechstronne właściwości, nieomalże panaceum. I dlatego to jest Garliczka osiemdziesiąt jeden. Gdyby ktoś chciał zarówno kupić trochę sadzonek, jak i sobie trochę obrać i, i trochę taniej. Proszę bardzo, trochę taniej yy, kupić, przetworzyć. Jest co najmniej kilka odmian. W tej chwili jagoda kamczacka jeszcze nie jest taka popularna, ale prawdopodobnie w ciągu paru lat dogoni, a może nawet prześcignie, a może nawet prześcignie popularnością borówkę amerykańską. Tu jest kilka różnych odmian o różnej plenności, pewnych różnicach w dojrzewaniu, więc bardzo polecam u pana Tadeusza i Doroty. Tutaj na Garlicy nazywają się jak ja Kaczmarczykowie i można po se, po, potem po sobie robić dużo przetworów, zabezpieczyć się na zimę, a najlepiej sobie kupić również i trochę sadzonek. Są różne plenności, pewne różnice w terminie dojrzewania. No więc polecam i więcej nie będę, nie będę nudził, bo tu potem będą oczywiście maliny, borówka amerykańska, odrobinę aronii, a iglaki mają w dużej ilości do, do sprzedaży sadzonkowej. No i jak ktoś chce większe, to też może sobie kupić. Więc wszystkiego najlepszego, naprawdę radzę poczytać o Jagodzie Kamczackiej w internecie. I jeszcze bardzo polecam, czego oni jeszcze nie mają, tarczycę bajkalską. Okazuje się, że te wschodnie różne produkty i rośliny bywają rewelacyjne. Tak jak powiedzmy złoty korzeń, żeńszeń czy mandragora. No to może nie jest aż tak, ale w tym kierunku. Więc bardzo polecam. Szczęść Boże. Amen.